W dniu dzisiejszym była odprawiona msza święta za ofiary żydobanderyzmu na Ukrainie, za wszystkich Rosjan i również Ukraińców, którzy są traktowani jako mięso armatnie w obcych interesach, nie swoich bynajmniej. Zginęło już tam wiele tysięcy ludzi. Ile dokładnie, są różne dane. Nie ma sensu generalnie mówić, ile osób zginęło. Dokładnie. Zbyt dużo. Nawet śmierć jednego człowieka jest zbrodnią. Ostatnio pokazują całe swoje prawdziwe oblicze przez... Yy, nagrali egzekucję człowieka, jednego z powstańców w Donbasie, którego żywcem przybili do krzyża, niczym Najświętszego Odkupiciela Chrystusa Pana, i następnie go spalili. Polacy, ludzie mający świadomość jakąkolwiek, jakiekolwiek poczucie, jakiekolwiek resztki sumienia, przyzwoitości, e, nigdy nie będą posiłkować, pomagać e, jakiejkolwiek formie banderyzmu. Banderyzm należy wytępić co do joty. Jest to ideologia tak samo ludobójcza jak nazizm niemiecki. Tak jak siedemdziesiąt lat temu nastąpiła zagłada narodowo-socjalistycznych Niemiec, tak ufamy, nastąpi zagłada yy, nazistowskiego Banderlandu. Chodzą słuchy, że w okolicach elektrowni w Czarnobylu są pożary, więc Władimir Putin i yy, ludzie w Moskwie nie muszą wysyłać żadnych wojsk, tam wystarczy trochę iskry ognia. G R U już się o to się pewnie zatroszczy, więc jeżeli chcą mieć yy, cmentarz w skali całego kraju, to proszę bardzo, niech idą dalej tą drogą. Chrystus Pan nazwałby ich ceci et duces cecorum, ślepi i wodzowie ślepych. Msza święta była odprawiana w rycie trydenckim, jedynym prawdziwym rycie Kościoła Zachodniego. Pomijam ryty wschodnie, jak ryt bizantyjski, czy jeszcze ryt toledański, ambrozjański. To była msza Kościoła rzymskokatolickiego, to nie była msza żadnego stowarzyszenia e, tradycjonalistów w rodzaju e, Bractwa Świętego Piotra, czy, czy, czy tym podobnych szopek, e, czy słynnego Bractwa Świętego Piusa Dziesiątego, które jest obecnie w stanie erozji, rozkładu i ostatniej żenady. Jest to organizacja finansowana przez syjonistów. Sponsorami głównymi Bractwa Świętego Piusa Dziesiątego jest rodzina Gutmanów, krewni rodziny Rothschildów, którzy Oficjalnie są katolikami, ale więzi rodzinne, nadal kontakty są z kuzynami na pewno utrzymywane bardzo serdecznie. Tak, tak samo pewnie jak w przypadku rodziny pana Brauna, który krzyczy na swoich, na swojego stryja i tak dalej. Opowiada się za e, e, wiernością nauce Kościoła. A ja chcę zapytać pana Brauna wiernością którego Kościoła? Czy tej sekty soborackiej, która powstała po śmierci Ojca Świętego Piusa dwunastego, która nie ma nic wspólnego z prawdziwym Kościołem katolickim, czy rzeczywiście prawdziwego Kościoła, który toczy bój na śmierć i życie, który zachował prawdziwe e, sakramenty, prawdziwą naukę, prawdziwy episkopat. Należy wiedzieć, że y, obecne ryty, ry, y, konsekracji biskupich, święceń kapłańskich są rytułami, rytuałami sprotestantyzowanymi, a więc siłą rzeczy są nieważne. Msze święte odprawiane przez y, różnej maści księży, w cudzysłowie księży, nie mają żadnej mocy zbawczej, ponieważ owi kapłani, biskupi od ponad czterdziestu lat utracili sukcesję apostolską. Bezwzględnie opieram się na deklaracji doktrynalnej świętej pamięci arcybiskupa Piotra Martina Ngo Dinh Thuca. Stolica apostolska od śmierci Ojca Świętego Piusa dwunastego jest pusta. Katolicy są rozproszeni jak owce, jak apostołowie z chwilą pojmania Chrystusa w Ogrójcu przez Żydów. Uderzono w papiestwo, rozproszyli się katolicy. Ja chciałbym zapytać pana Brauna, wierności którego kościoła, którego papieża, bo obecnie mamy aż dwóch tak zwanych papieży, Ratzingera i Bergoglio. Niedługo będzie chyba trzeci, mam nadzieję, że wreszcie prawdziwy. Prawdziwy następca Piusa dwunastego. Wreszcie, jeżeli pan Braun e, powiedział, że jeżeli zostanie prezydentem Polski, nie zdelegalizuje sekty masońskiej, przypominam prawdziwy kodeks e, prawa kanonicznego, kodeks piusowsko-benedyktyński z tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, kanon dwa tysiące trzysta trzydziesty piąty. Mówi on mianowicie: Nomen dantes secte masonice alisve eiusdem generis associationibus qui contra legitimam potestatem et ecclesiam machinantur subtrahunt excommunicationem sedi apostolice simpliciter reservatam, czyli osoby wstępujące do stowarzyszeń masońskich i innych tego rodzaju, które działają na szkodę Kościoła i legalnych władz zaciągają na mocy samego prawa ekskomunikę zarezerwowaną Stolicy Apostolskiej. Oczywiście nie mylmy tego z obecnym Watykanem, który jest zwykłą atrapą. Jeśli chodzi o Watykan Rzym, to należy przejąć z powrotem. Katolicy muszą powrócić do władzy na Watykanie, tak samo jak Polacy muszą powrócić do władzy w Polsce. To wszystko, pozdrawiam wszystkich rodaków.